To było w piwnicy. Pan Dwoliński prowadził młyn i jego zawodem było to, że mielił dla innych, ale nie miał gospodarstwa. W związku z tym to był handel wymienny, jak w średniowieczu. Przynosili mu worek ziarna i dawali za to worek kapusty albo worek kartofli i tak dalej. Handel wymienny. I ten magazyn był pod ziemią w piwnicy. On przeciął ten magazyn na pół, zbudował ścianę, opierał te wszystkie worki z tej strony, a myśmy po drugiej stronie mieli niewielki, pewno coś takiego, yy, pokoik, cele, glina ze wszystkich stron, to znaczy podłoga, ściany, yy, sufit był z desek smarowanych yy, gliną, ażeby nie dochodziły głosy czy zapachy. W każdym razie miejsce było niskie, ja mogłam chodzić, ale y, ojciec nie, i matka nie wchodziło w rachubę, oboje byli wysocy. Także <laughs> najwyżej na czworakach.
Nie byli gdzieś w jakiejś tam piwnicy, ziemiance czy na strychu, jak to się słyszało, że się gdzieś pod słomą przechowywali. Normalny pokój, tylko z tym, że były materace, no bo jedenaście ludzi w takim mniej więcej piętnastometrowym pokoju, no to, to trochę było ciasnawo, ale te materace później składali sobie. Był stół, był, no i oczywiście był, było okno na ulicę zasłonięte. Jedna osoba zawsze siedziała przy oknie z boku, dyżur miała i lekko firanka była ta zasłona uchylona i patrzyła, czy ktoś tam nie idzie chodnikiem. I dawała sygnał, żeby uciszyć się, jak zobaczyła kogoś w pobliżu.
Z rynku się wchodziło do takiej dużej kuchni i potem był pokoik mały i drugi. Dwa pokoiki były tak z tyłu od podwórka. I tam były dwa łóżka, tu stała szafa, dwa łóżka, dwa nocne stoliki i wymyślili, żeby pod tymi łóżkami zrobić kryjówkę. Wycięli y, piłą taki kwadrat, no taki no prostokąt może, bo tam wchodzi, no za przeproszeniem jak grób. Ponieważ tam nie było podmurówki, tylko była ziemia, wykopali taki grób, tak to można nazwać.
No i to w nocy wynosiliśmy wszystko na, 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 na
Tę te ziemię wynosiliśmy, bo człowiek się bał, bo wszędzie <laughs> okna były. W nocy trzeba było wszystko. I tam mieli taki wypchany słomą, nie? Siennik taki i tam jakąś kołdrę, coś tam mieli.
I mój ojciec tam przygotował ten malutki stryszek. Najwyżej miał siedemdziesiąt centymetrów. Ja pamiętam, bo jeszcze, jeszcze mi ojciec kazał tam, bo to była nawet podłoga była położona na, na tym stryszku. Także mój ojciec kazał mi wymyć tą podłogę, wyszorować, wy, wyszykować te wszystkie y, pajęczyny pozdejmować i ogacił jakoś, bo to była, y, był styczeń, więc tam troszkę jakieś stare koce, żeby cieplej trochę było, jakieś materace po, poprzynosił dla nich.